Dzień dobry, witamy ponownie na kanale Archeolodzy Hi-Fi. Dzisiaj wracamy do starej szkoły, czyli poszukiwań wykopek na Allegro. Dzisiaj zobaczymy, co ciekawego w dziale z magnetofonami szpulowymi nas czeka. Cześć Darku.
Cześć Grzegorzu, a to już powiem, że wyglądają na faktycznie na prawdziwe wykopki.
Cześć Darku. No to robimy Bang Olufsena, jedziemy. A co? Zobaczmy, co tam mamy. Bang Olufsen. Nie wiem, dlaczego te magnetofony zawsze mnie trochę odpychały. Straszne rzeczy mówię dzisiaj, ale no kurde, nie podoba mi się. Wiem, że to jest Bang Olufsen.
Co ty?
No nie.
No, a mnie prawie tak.
Może sposób zużycia, bo widzisz, tutaj jest skala już, komuś się paluchy ślizgały. Tutaj też chyba widzę pewne braki braków. No i to z drugiej strony jadę pewnie po sprzęcie z 60.
No to tak.
lat.
Co to jest monofoniczny chyba magnetofon jeszcze nawet, podejrzewam.
Niekoniecznie, ale no to jest raczej stary magnetofon, ale widać, że tutaj coś tutaj mogli włożyć jeszcze. Chyba mi to nie do końca wyszło wkładanie.
Co to głowica Bogena, tak? Tam było napisane.
Jak? Co? Czy coś ci to mówi?
Głowica Bogena, czy coś mi mówi?
Tak.
A jest w twoim magnetofonie szpulowym?
Nie wiem.
<laughs> To. Gdzie były głowice Bogena? W Studerach? Nie.
Tak?
Nie wiem. Pytam się ciebie.
Ja też nie wiem, to się pytam ciebie, no.
Myślałem, że ty wiesz. No to kurwa, to żeśmy porozumieli.
<laughs> Nie. Nie dojdziemy dzisiaj do porozumienia. Jedziemy dalej ze szpulowcami, tak? Tutaj pan artystyczny zdjęcia już zrobił nam. Bardzo ładnie. Jest to Philips do góry nogami, czy tam jak to woli gierami. Ale jest fajny, bo to jest topowy model. Wymagający odrobiny serca. Mam go, tylko ja mam model niższy z jednym wychyłem. To jest germanowy. Wzmacniacz tutaj wbudowany. Jak widać, no 60 lata końcówka, ale masz left i right. Czyli mamy już pełen pogląd, bo te niższe modele z tego okresu miały po prostu jeden wychył, starczy ci, pieprzaj i tyle. Nie potrzebujesz dwóch. A tu już mamy dwa. To tu jeszcze mamy, aha, ścieżki, MPDP, cokolwiek znaczy. W tym momencie nie przychodzi mi do głowy.
No to proszę, takie cuda nasze ZK246 miało już w latach 70.
To MPSP czy coś tam?
Nie, lewy, prawy kanał i te rzeczy.
Okej, dobra. Jedziemy z powrotem.
To my tu mamy następnego Philipsa 4407, to jest chyba ten sam Philips. Nie. Ten sam, ale inny. Cena 99 złociszy, więc tragedii nie ma. Sony w stanie dojechanym, niestety.
Tak, bardzo zmęczony życiem.
Jeśli potrzebowałbym te gałki, potrzebowałbym coś, bym go kupił za te pieniądze, ani grosza więcej. Następny Philips to jest 4415, tak spojrzymy sobie na miniaturkę. Te magnetofony już chyba są. No nic, będzie trzeba zajrzeć. Nic nie zrobimy. Sprzęt ceniony wśród kolekcjonerów za jakość dźwięku. Ciężko się nie zgodzić. Ale to jest trzysilnikowy, ale chyba jeszcze dwugłowicowy, bo była wersja taka późny barok. Tego, gdzie były trzy silniki, trzy głowice. Tutaj niestety jest podstawa, czyli dwugłowicowy. Zresztą zaraz zobaczymy sobie, bo widzę zdjęcie. Tak, miejsce na trzecią jest, ale ci nie stać, więc nie będziesz jej miał. A widać mechanizm taki dość fajny, napędowy, nawet czysto, pusto.
No ale pusto, pusto. Czysto pusto.
Tak, czysto, pusto, no niestety czasem tak bywa.
Czysto pusto do naprawy.
Dokładnie. Co my tu mamy? Dobra, w ramach masochizmu.
A czemu nie?
Tak, dorobimy się milionów i sobie kupimy. Chociaż jakby miał miliony, to bym sobie kupił. Studer. Sobie to wie, cena 45 tysięcy złotych. Jak kogoś stać, to chyba tylko brać. Nie stać, więc popatrzę.
Światełka są, wyświetlacz jest.
Przyciski są.
Ładny.
Tak.
Przyciski są ładne.
Ładnie, no ładnie, po prostu no, za te pieniądze to też ktoś, ten magnetofon podejrzewam był adekwatnie dużo droższy niż te 45 tysięcy złotych teraz, bo to była maszyna do pracy, do nagrywania, a na maszynie się nie oszczędzało, więc ona kosztowała, podejrzewam, tyle co dobry dom wtedy.
W tej chwili, zgadza się.
A teraz 45 tysięcy to jest, no, już ta maszyna na siebie nie zarobi. Tak więc to cena, podejrzewam, jest, no, okazjonalna.
Znaczy to jest w tej chwili dla hobbystów, kolekcjonerów takie rzeczy są, aczkolwiek no sprawny po serwisie, no pewnie, no świetna sprawa.
Tak.
No.
No świetna sprawa, no nie będziesz miał miejsca na niego.
No ale co, miałbyś takie coś w pokoju, na takim stojaku Grześku, tylko byś stał przy nim i przełączał.
No miałby. Tak. 252, no tutaj nie będziemy się rozpuszczać na tym, bo widać, że jest też taki znorany z życiem, chyba ten sam pan sprzedający.
Chyba tak.
I widzisz, brakuje nakładki na gałkę, niby nic,
No.
ale to jest upierdliwa rzecz.
A niby nic, a już boli, jak ktoś zwraca na to uwagę.
Dokładnie. Tutaj co mamy? 530, to jest taki dwugłowicowy. Jakby była 630, o której w poprzednim materiale wspominałem, to by był już trzygłowicowy. Tutaj mamy wersję mini tego magnetofonu o głowicach dwóch.
No, trochę, parę rzeczy go boli, ale to drobiazgi są. B77, cena adekwatna. Nic dodać, nic ująć po prostu w tym wypadku. Ładuj się, ładuj się. Nie zładował się. No. Osobiście uważam, że to jest jeden z ładniejszych Revoxów, na pewno dużo ładniejszy od modelu A. A wszystko co potrzeba, nawet nożyk do przycinania tutaj po prawej.
Można sobie montować taśmę.
Tak, bo to było do tego urządzenia, to nie było po to, żeby pan Kowalski, chyba że było go stać. Czegoś takiego słuchał na co dzień, to miał zarabiać. Tutaj mamy coś ciekawego. Nagra Kudelskiego, ale nie Nagra Kudelskiego. Pewnie to widziałeś, bo to jest Meltron. Natomiast tu masz napisane Manufactured in Technical Collaboration with Nagra Kudelski SA Switzerland. Więc Kudelski maczał w tym paluszki, ale to nie jest jego dzieło.
Wszystko fajnie by było, nawet mimo to, no niestety jest to monofoniczny magnetofon.
Tak, i to jest ból tyłka, tak, to jest ból tyłka straszny.
Tak. Ja widziałem też, one są na eBayu, niestety, no są to monofoniczne magnetofony i tak jak mówisz.
No, dla miłośników jak najbardziej Nagry, czy tam właśnie tego technologii jako takiej, no, fajna rzecz, jeszcze za rozsądne pieniądze. Ale nie, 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 w słuchaniu muzyki chodzi o muzykę, a nie szukanie złomu. Sorry, dzisiaj mam wyjątkowo szyderczy nastrój, czy tam jak to woli humor. Philips N4510. To już było, ale nie wróci więcej. 11,50. Zrobimy chyba tylko jedną stronę, będzie taki shortcik, że tak powiem, krótki odcinek, Darku.
Dobrze, Grzegorz.
Jeszcze tak zaznaczę, że dzisiaj jest dzień 5 grudnia, więc jeśli zobaczycie to jutro, może być po ptakach. Ten Philips to jest właśnie to, co mówiłem przed chwilą. Właśnie to, co mi chodzi, nie chce się ładować. Uroki internetów. Natomiast to już jest trzysilnikowy i trzygłowicowy magnetofon ze wzmacniaczem.
Ten masz chyba też podświetlane przyciski funkcyjne, nie? Tak mi wygląda.
Chyba tak. Nie pamiętam. Powiem ci, miałem tych Philipsów, mówię, kilka. Zdjęcia jakości zaraz Polska.
No. <clears throat>
Nie dowiemy się tutaj nic z tego. Okej, wrócimy może do innych rzeczy. Przepraszam, przeskoczę te parę stron. Się pogubiłem? W ratunku?
Co mówisz?
Pogubiłem się w wyświetlaniu.
A.
No tu musimy... Jeśli ktoś to wystawił na Allegro.
Dobra. Philipsy były. Dużo szpul ktoś wystawia. Tu jest Saba dwugłowicowa, to jest TG543. Fajny, ale odrobinę upierdliwy technologiczny magnetofon, ale fajny. Tu się dziwię, czy to powinien być Grundig de facto gdzieś jeszcze? Był. Nieważne. Już mamy droższe rzeczy. GX77. Ten magnetofon jest akurat wart tych pieniędzy, za które tutaj jest wystawiony. Trochę pracy pewnie jest, no ale to nie jest zła cena. Jest kompletny, w miarę nie ma pokrywy, owszem. Ale to jest jeden z najlepszych, jeśli nie topowy, jeden z kilku topowych magnetofonów marki Akai. O, może powiem to tak, to jest porównywalne z tym.
Z GX 635D, tak?
Tak, tak, tylko ten ma chyba więcej głowic.
Dobrze.
Albo tyle samo, co najmniej. Plus ten do góry ma licznik w minutach. Ten tutaj chyba nie ma, albo ma uproszczony licznik minutowy. Tak, ten ma uproszczony licznik minutowy. No, też 6 głowic. Tylko tyle, że jest większy, ładniejszy, obsługuje dużo szpule. A to jest tutaj też sześciogłowicowe. Licznik cyfrowy jest, wybory taśmy. Masz tutaj chyba bias jeszcze regulowany płynie nawet. Więc dla chcącego nic trudnego. Jedna różnica jest też taka, że tu masz napęd paskowy i te paski trzeba dobrać odpowiednio. Nie można założyć zamienniku, bo wszystko się rozleci. Tutaj mamy Technicsa. Podoba Ci się ten magnetofon?
My żeśmy kiedyś już go oglądali chyba jeszcze, Grzegorzu, na wakacjach tam przy okazji jakiegoś filmu, nie?
Nie.
Nie wiem, no to jajko po środku jakoś mnie nie... <laughs> Dobra.
Nie, nie, dobra, nie, nie, nie.
Dobra, no. Jak mówił autor słów skojarzenia to przekleństwo, więc ładny tik.
Tu mamy tika, tak? Tika nic nie tika, bo to trzeba przy tiku zwrócić uwagę na głowicę, szczególnie przy takim. Czterościeżkowy potworek 3,5 tysiąca. Ładne. Właśnie to mnie dziwi, dlaczego...
Co?
O, może jednak tutaj pan zrobił zdjęcie głowic. Ach, i trzeba wejść.
No zobaczmy.
To jest mega ważne. No okej, nic nie mówię.
No ładnie. A chociaż trochę wypolerowany już jest. No musi być. Używany był w końcu. Grundig TS945. Tutaj kolega z imienia nie będę wymieniał. Ogólnie przy tych magnetofonach ciekawostką jest to, że zębatka lubi paść przy nich. Darku jesteś? Bo coś mi piknęło.
Jestem, no popatrzę na niego. No i co, koledze padła ta zębatka?
Nie, nie, nie. Zębatka przy nich się rozlatuje, bo jest z gównolitu ulepiona. Czyli z takiego no, mieszanki plastiku z gumą.
No wiemy, tak, mieszanka plastiku z gumą. Dzięki temu one po prostu, te mechanizmy ich cichutko chodziły. W tej chwili można to wymienić.
Chodziły, a teraz się rozlatywały te zębatki.
Rozlatywały się, no teraz są zębatki z plastiku, no i to głośniej chodzi, no ale chodzi, no u mnie chodzi w Philipsie.
Tak. Nie chodzi, bo do tego nie ma z plastiku zębatek i pan w Austrii wykonuje zębatki. Tutaj kolega mi wymieniał tą zębatkę, bo go poprosiłem.
No.
Zrobił przypadkiem 6 razy zwarcie na całym układzie, więc wymieniałem zębatkę, która była tylko uszkodzona przy tym magnetofonie. Udało mu się spalić cały. Pięknie, nie?
Mhm.
Też się ucieszyłem. Był nie do naprawy. Ten tutaj to, widzisz, to jest ta ciekawostka, zwrócę twoją uwagę. To są szpule o średnicy 22 cm.
Ale to czekaj, czekaj, co on go naprawiał pod prądem, Grzesiek, czy jak?
Tak, bo musiał tylko jedną prostą rzecz zrobić, tylko nie wyszło.
Ach, mhm, no.
Nieważne, to jest jedno z moich traumatycznych wspomnień, bo byłem przy tym. To tak jakbyś trupa, który chce żyć, jeszcze dobijał 4 razy, nie? Prądem.
Okej, no.
No, te szpule tutaj, jak widzisz, mają 22 cm. One są specjalne, tylko Grundig i Braun takie szpule posiadali w swojej ofercie i używali ich w ogóle, bo tutaj masz obok masz zwykłe 18 założone. Wiedziałaś o tym?
Nie, nie wiedziałem, ale te duże robią wrażenie w tym wypadku.
Ale to nie są duże, 22. One są mniejsze niż duże.
No tak, no ale większe od 18.
Tak, dobrze, dobrze.
Przy tym magnetofonie fajnie wyglądają.
Tak, bo tu chodziło o to, żeby można było go zamknąć pokrywę, jeśli była, bo te były dopasowane tak i pokrywa, że one owszem wystawały z góry, ale ta pokrywa ma taki profil jeszcze do góry, przez co te szpule 20, 22 cm też się mieszczą w tym.
Mhm.
Uf, się nagadałem. Tutaj zobaczymy, czy to jest w ogóle sprawne, używany. Technics. Jaki Technics? Dwa kanały, 4 ścieżki, pasmo przenoszenia 20 do 20 tysięcy. Nie ma Dolby, niestety. Okej, tu bym się za te pieniążki, powiem ci, zainteresował tym. Wcale mnie nie dziwi, jak ten będzie program pokazywany, to już tego magnetofonu nie będzie.
To od tego właśnie był to, co pan tutaj napisał. TS1000 wyższym modelem. No. Niczego nie brakuje, piękna rzecz. Ogólnie.
Ładny, to prawda.
I niczego nie brakuje. Nie, brakuje.
Osobliwy design, ale ładny.
Nie, brakuje tutaj przy przełączniku nakładki srebra, nie?
No ale to już Grzegorzu, to jest farbka modelarska, pędzelek o delikatnym włosiu, chwila, moment jest zrobiony.
<laughs> Wybaczałem. No okej, ale no poza tym powiem ci, bardzo ciekawa propozycja i rozsądne pieniądze. 800 zł za TSA, no to jest fajnie. To jest naprawdę fajnie, chociaż tutaj widzę, że to jest chyba troszeczkę inaczej.
No tak właśnie też czytam to.
A, pokrywa pleksy, szpule aluminiowe,
No i wychodzi ci półtora klocka.
ale z pilotem.
Pilot, a tutaj jest na tych zdjęciach pilot? Bo tutaj chyba nie wiem, czy widziałem pilota.
Nie ma, bo normalnie tu jest 1800, pan zrobił promocję na 1489.
Mhm.
Ale ma jeszcze pan w ofercie takiego pilocika.
No pilot fajna rzecz, natomiast szpulę bym sobie odpuścił. Mam, może nie 22.
Ale nie, nie 22 masz, to jest zbyt rzadka rzecz.
No to mówię, mam 18 w takim wypadku.
4 osiemnastki, tak masz.
No szpula, no za szpulę nie mam ponad 300 chce pan, tak? Dobrze widzę, Grześku?
Źle widzisz, 1800 wychodzi z tym, a 1500 za cały zestaw.
No, to teraz mi kawa jest potrzebna.
Dobra, jedziemy do końca i zaraz kończymy, <laughs> bo dzisiaj to obydwoje jesteśmy chyba trochę przemęczeni tym wszystkim. Uher nie będziemy pokazywać. 85 zł.
No, to każdy tutaj akurat z nas ma traumę, jeśli chodzi o Uchera, więc...
Znaczy u mnie jeszcze leży jeden. Dwa.
No ja wiem, że leży, u mnie już dawno nie leży.
Dwa takie leżą. Jak chcesz, to przyjedź, odbierz sobie.
<laughs>
Dobra, tutaj mamy znowu Philipsa w stanie troszeczkę, aż szkoda na to patrzeć, bo to są naprawdę wdzięczne magnetofony. Już tutaj, jak dobrze pamiętam, trzygłowicowe. Części magnetofonowe. Chociaż tu może być skarb w postaci kółka skalczącego do Uchera. <laughs> O, bo tutaj jest ramię chyba kapstanu, rolka. Parę ciekawych rzeczy tu jest. ZK145. Dobre.
No, tak.
I 300 zł. Czyli pół ceny tego Grundiga de facto. Już nie skomentuję. Bo to już jest żerowanie na sentymentach. Tutaj B77 w wersji tańszej. O dziwo tanieją. 4,5 tysiąca złotych to nie jest źle. Tu jeszcze mamy co? A700 dwuścieżkowy, no to tu jest 8,5 tysiąca. Szpulki 200, unikaty Akai. ZK140 Deluxe.
Wychył analogowy, boczki drewniane, pięknie. 300. Licencja Grundiga. TIK X2000, piękny miałem, nie chcę nigdy więcej.
Dał ci w kość?
Nie, boję się ich.
Dał ci w kość.
Nie, boję się ich. Miałem i się bałem tego naprawić, próbować naprawić, bo problem polega z tym, że on jest już sterowany za pomocą mikroprocesora i jak ten mikroprocesor ci walnie, to ten magnetofon możesz sobie wsadzić do piwnicy.
A dlaczego się boisz? Na półkę. Albo na półkę, jak jest ta bezpieczna jest więcej.
Tak, tak, bo na pewno już go nie posłuchasz. Po prostu nie ma.
No.
To jest tak unikatowa rzecz, że ten magnetofon to jest szmelc. Dlatego ja już bezpiecznie podchodzę do tego tematu, bo stare mechaniczne magnetofony już coś takiego, co jak kipnie, to już jest pozamiatane. A drugiego na części nikt nie kupi za 12,5 tysiąca złotych.
Znaczy się stara elektronika, bo jest też stara mechanika, to dobry fachowiec to podratuje, czy można kupić jakiegoś dawcę, tak? A w przypadku właśnie, tak jak mówisz, tych mikroprocesorów to jest gorsza sprawa.
Nie, tego nie przeskoczysz. Chyba że komuś zapłacisz za napisanie mikroprocesora.
No.
Jeszcze żeby wiedział jak.
No albo jakąś pralkę <laughs> weź.
Tak, tak jak no dobra, nieważne, nie idziemy w tematy wojenne. To jest jeden moim zdaniem z najlepszych możliwych do kupienia magnetofonów. W ogóle ever. I to jest coś, co kiluje na Revoxa, Akai. I tak to będzie lepsze. 4520. Wiadomo, 3 głowice, 3 silniki, 3 prędkości. Pełna regulacja. Żadnego autorewersu, bajerów. Tylko po prostu to ma dobrze grać na dużych szpulach. Owszem, kawał plastiku, ale z rączką. Ale za to jaki?
Masz coś prawie podobnego chyba, nie?
8000. Tak, ja mam model niższy.
No właśnie.
8000, czyli to już jest w cenie Revoxa. I to jeszcze B77.
No, taka cena. No.
Następny TIK, czterościeżkowy. Ciekawe, czy pan pokazuje głowicę, bo też kiedyś miałem okazję kupić i nie kupiłem z racji głowic, ale no tutaj jest i tak lepiej niż tam było. ZK 127. Dobra, tu jest Philips, też ciekawy. Cena, jakby była cena ciekawsza, byłbym bardziej ciekawy tego urządzenia, bo to jest stary z autorewersem na 3, nie, tfu, na 3, na 6 albo na 4, jakieś takie dziwnie skonstruowany jest, jeśli chodzi o ilość głowic, ale jest to na pewno minimum 3-głowicowy magnetofon właśnie z autorewersem.
Tak, cena.
Taki old school, ale zrobiony na pełnej. Duże szpule.
Chyba wzmacniacz, chyba tak, nie? Tak? Tak. Czyli głośność, balans, bass, treble, kontur pewnie nawet się znajdzie gdzieś tutaj. Wyłączniki, timery, soft touch, no i jest grubo. I zaraz zobaczymy.
No fajnie, gałkolog jest. Co tam mikrofon jeszcze pan dokłada, czy tam na dole? W pudełeczku jakby mikrofon.
Chyba tak, mikrofon nawet 3,5 tysiąca złotych, nie?
O, tak, mikrofon jeden, dobrze.
Plexi pękła.
No.
O, tu zrobił ładne zdjęcie.
No, podświetlane przyciski.
Jest ładnie. Jest naprawdę ładnie. No, tutaj można sobie przeczytać. Każdy może znaleźć po tytule tej akcji, więc też nie będziemy tutaj biedy rozszerzać. Ja jestem ciekaw. Sześciogłowicowy.
Tak, sześciogłowy.
Dwa kapstany.
Tak.
Na środku aż się prosiło o licznik jakiś jeszcze, jakby dowalili, to by było pozamiatane. Ale widzisz, można. I to jest na pewno starsze od sześciogłowicowych AKI. No, chociaż, no, głowice widziały lepsze czasy. Aczkolwiek patent Philipsa, czyli do tych głowic, które się lubią ścierać, dokładali zawsze Philips. Do kasującej i nagrywającej, żeby po prostu to prowadzenie taśmy było jak najbliższe głowicy, bo czym bliżej głowicy masz taśmę prowadzącą, tym lepiej nagrywasz.
No.
O to tylko chodzi.
Ależ oczywiście lepiej nagrywasz, lepiej odtwarzasz. Coś takiego było też w Sony TC355.
Znaczy, co do odtwarzania, no, do odtwarzania nie jestem pewien, ale do nagrywania raczej tak.
Przetestowałem to, też działa. <laughs> Do odtwarzania.
Dobra. Dobra, tylko zużywa głowicę, chyba że jest to Akai. Naby drukowane, albo i nie drukowane, Sony, przepraszam. Bang Olufsen.
To chyba żeśmy go oglądali, tak? Nie, nie, tego nie, ten taki ładniejszy.
To jest jeszcze ten, tak, ładniejszy i starszy, bo tamten to był 1100, tu jest model 1000. Kielichy za 800.
Bardzo ładnie.
No, jak masz kasę, to dla ciebie 800 to jest pikuś, waciki, kielichy, jak to boli. Napka pioniera, chociaż to nie wiem, to wygląda jak drukowany po prostu i naklejony pionier, dokładnie.
I naklejona na tak.
<laughs> Bo coś za tanio. Zresztą nie jest obracana, nie jest autolock, nie? Tylko jest po prostu wkładana i takie dziwne trochę. Instrukcje, co my tu mamy za maleństwo? Bang Olufsen, Bang Olufsen. Belcanto. Z głośniczkiem lampowe, niekoniecznie to jest walizeczka, drogi Darku.
W walizeczce.
Belcanto, tutaj Bang Olufsen jeszcze chyba, dobra walizeczka, niech ci będzie. Głośniczkiem, może lampowe, raczej lampowe, 63 rok. Do muzeum, do Romka by się nadało. Tak myślę, to Belcanto.
Może już ma.
Nie, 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 nie. Za brzydkie. I ostatni Uher Royal Deluxe.
No. Stoi już to stoi, to całymi tygodniami. Brzydki nie jest, no.
No brzydki nie jest. No jest.
No.
Znaczy białe to akurat bym sobie puścił, to bym chyba na czarno pomalował najchętniej.
<laughs>
Ale ten panel przedni jest mało spotykany, bo mało było czarnych. Mało ja przynajmniej widziałem Royal Deluxe'ów.
Tak. Tak, zazwyczaj srebrny.
Royal Deluxe, czyli wersja lepsiejsza zwykłego Variacorda, trzygłowicowy. Tutaj w tym momencie widać, że głowica, mostek ten wymienny jest dwóch, bo tutaj nawet jest na P2 od góry. No cóż, wychyły nie wiadomo czy działają. To jest moja trauma. Ale jest czteroprędkościowy sound on sound, wszystkie funkcje ma.
Tam jeszcze trzeba pamiętać przy tych Uherach Deluxach, akurat tak w moim było, chyba nie tylko w moim, że tam połączenie, bo tamten mostek, ten tutaj, co widzicie, ten mostek, są dwie śrubki odkręcane, on jest ściągany i on jest połączony z resztą magnetofonu takim złączem kilkupinowym na wściekłym plastiku i ten plastik po prostu jest tak twardy, że następuje jego degradacja z czasem i on potrafi się rozlecieć, no i wtedy jest rzeźba.
Dobra, wychyły działają. <laughs> Przepraszam. No mów.
Rzeźba wtedy.
No okej. Czyli tym pięknym wychyłem, znaczy widokiem, kończymy dziś.
Działającego wychyłu.
Tak. Kończymy dzisiejszy odcinek. Dzisiaj były szpule na Allegro. Jeśli chcielibyście z nami coś poglądać, zapraszamy też nawet do nakręcania odcinków na archeologach, jeśli byście chcieli. Wszystko jest do ogarnięcia. Jak to boli w naszych łapkach. To co, żeby nie przedłużać, dziękujemy. Zapraszamy do subskrypcji i do oglądania następnych odcinków. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć. Natomiast tutaj na Dzień Pański 5 grudnia kończymy nagranie. Mam nadzieję, że niektóre z tych rzeczy Wam się spodobały i uda Wam się je kupić. Trzymajcie się cieplutko, Ty też, Darku, się trzymaj. Na razie, hej.
Cześć wzajemnie, cześć, hej.